Las, Woda i Blues, Anno Domini 2024, a ze mną jest Leszek.
Markowski, Stowarzyszenie Las, Woda i Blues.
Leszku, jesteś, wydaje mi się, odpowiednią osobą, żeby odpowiedzieć wszystkim oglądającym, czym jest Las, Woda i Blues.
Ha, trudne pytanie. Najprawdopodobniej, a raczej na pewno, jest najpiękniejszym plenerowym, rodzinnym, podkreślam rodzinnym festiwalem bluesowym w Polsce. Spotykamy się tu wszyscy, i starsi, i młodsi. No i teraz patrzę, jesteśmy nad brzegiem jeziora i widzę maluchy 4-5-letnie, które już łapią tego bluesowego bakcyla, co jest naprawdę dla nas jako organizatorów, dla Stowarzyszenia Las, Woda i Blues wielką nobilitacją.
Jako że jesteś od samego początku, to wróćmy do tej pierwszej, drugiej edycji, no w sumie pierwszej, zacznijmy od tego. Skąd idea na festiwal tutaj w ośrodku Wratislavia? Być może zdradzisz nam kulisy tego, jak doszło do wkopania kamienia węgielnego pod ten festiwal.
Jacek i Dorota Łapińscy, jak nabyli ten ośrodek, wszystko się zaczęło koncertami. Koncerty klubowe gdzieś tam w barze. Na początku nie było baru, był kawałek betonu. Historia jest taka, że któregoś razu redaktor Andrzej Matysik zjechał z drogi, trafił do ośrodka Wratislavia, usłyszał koncerty i stwierdził: panowie, tu jest cudowny teren, tu jest cudowne miejsce, żeby zrobić festiwal. Jacek usłyszał, Jacek podchwycił i tak w 2007 roku narodził się Las, Woda i Blues. Cała historia.
Cała historia, która się toczy cały czas, bo w tym roku 16. edycja. To teraz porozmawiajmy na temat innych edycji. Powiedz mi, który z artystów zapadł Ci szczególnie w pamięci, do kogo najchętniej wracasz myślami, kiedy myślisz o tych poprzednich edycjach?
Ojej, ich tylu było. Trudno powiedzieć, bo każdy artysta, który tutaj zagrał na tej scenie, był, jest osobą nietuzinkową. Niektórych już z nami nie ma, jeżeli chodzi o Śląską Grupę Bluesową i Janka Skrzeka. Niemniej jednak wydaje mi się, że Ines Sibut, który naprawdę przepięknie zagrał na gitarze. To było tak energetyczne, ten facet był cały mokry. Ja pierwszy raz miałem okazję zobaczyć na żywo tego gitarzystę. To była rewelacja. Ten koncert no chyba najbardziej mi utkwił w pamięci. Pamiętam, była noc, Piękne dźwięki gitarowe. To było coś niesamowitego.
To Leszku, chciałem Cię zapytać jeszcze o gwiazdy i aleje gwiazd bluesa, bo to jest też bardzo ważny element każdej edycji. Powiedz mi troszkę też o kulisach tego, jak doszło do powstania tej Alei Gwiazd i czemu ona służy tak naprawdę. Jak Ty ją widzisz?
Rok 2008, tak, to był drugi festiwal Las, Woda i Blues. I to znowu wyszło z pomysłu, no można powiedzieć z inicjatywy, no może nie z inicjatywy, z pomysłu Tomka Latuszkiewicza, wspaniałego gitarzysty, naszego przyjaciela. Porozmawialiśmy z panem burmistrzem, który, no nie ukrywam, na początku sceptycznie do tego podchodził, no jak gwiazdy gdzieś na rynku w Sławie, no ale dał się przekonać, dał się przekonać. W 2008 roku swoje pierwsze gwiazdy i nasze pierwsze gwiazdy umieszczone na rynku w Sławie odcisnęła Magda Piskorczyk i Sławek Wierzcholski. Kolejne gwiazdy oczywiście tutaj na ośrodku Wratislavia. Wydaje mi się, że to jest jakieś dziedzictwo kulturowe, bo de facto jesteśmy pierwszym festiwalem, który coś takiego stworzył. Stworzył Aleję Gwiazd polskiego bluesa. Kolejna taka aleja powstała w Białymstoku, ale to już było jesienią, też 2008 roku. My jesteśmy, można powiedzieć, prekursorami tego. Cieszę się, że to jest. Cieszę się, że osoby, które przyjeżdżają do Sławy, idąc na ten rynek, czy przyjeżdżając do ośrodka Wratislavia, często gęsto patrzą i swoim pociechom, swoim współmałżonkom pokazują: o, tego znam, na tego koncercie byłem, ojej, ten już nie żyje. To jest naprawdę, wydaje mi się, że zachowanie dziedzictwa kulturowego, no i nie boję się tego słowa użyć. Także to będziemy kontynuować, dopóki nam miejsca starczy, a miejsca mamy dużo.
To powiedz mi jeszcze na koniec, ktoś, kto właśnie widzi teraz te nagranie i zastanawia się, Las, Woda i Blues, czy przyjechać? Dlaczego warto przyjechać na festiwal Las, Woda i Blues?
Tego się nie da powiedzieć. Tu trzeba być, tu trzeba poczuć ten klimat, tu trzeba poznać tych ludzi, zobaczyć, jak jest. To jest nietuzinkowy festiwal, to jest festiwal, tak jak wspomniałem wcześniej, rodzinny. Cały ośrodek, wszystkie osoby, które są tutaj zatrudnione, które pomagają, są uśmiechnięte, służą pomocą. Tu naprawdę każdy odpocznie, słuchając przy okazji 12 taktów.
Także zapraszamy serdecznie na festiwal Las, Woda i Blues. Leszku, dziękuję serdecznie.